Do wykonywania tych rzutów wolnych. Patrzymy teraz na młodzieżowców obowiązkowo występujących w drużynie AZS-u. Jest Łukasz Diduszko. No i ciekawe w tej chwili cały czas w ustawieniu czterech Polaków akademicy, bo tylko Dante Swenson, a jest czterech Polaków w grze w drużynie Kotwicy Kołobrzeg, Paweł Kikowski jako obowiązkowy młodzieżowiec, no i jest również Dawid Przybyszewski, bo przypominamy, że oprócz młodzieżowca przecież jeszcze musi być drugi z Polaków.
Stefan Barrett znakomicie teraz wykończył akcję drużyny kołobrzeskiej rzutem z celnym spod kosza.
Do 5 punktów wzrosło prowadzenie, Arabas zwiódł tam dość łatwo Barretta. I dla kogo będzie piłka? Piłka będzie przetrzymana, piłkę wskaże posiadacza piłki, wskaże strzałka, ta jest na korzyść gospodarzy. No ale 40 sekund temu z połowy boiska rozpoczynali goście, więc wszystko w przyrodzie, nic w przyrodzie nie ginie.
Nie sprowokujesz mnie, już nie skomentuję tego przepisu w najbliższym czasie.
Oj, tam za dużo przepychanek. Paweł Kikowski za mocno potraktował Łuszczewskiego.
Faulował Paweł Kikowski.
Przemysław Łuszczewski, no już też doświadczony gracz, blisko 29 lat. W tym roku skończy niebawem w marcu. Wiele, wiele sezonów w Starcie Lublin. Potem sezon w tym dobrym okresie Wikinga Gdynia. No i dwa poprzednie sezony temu występował w Sokołowie Zniczu Jarosław. Dante Swenson. Znów zgubiona piłka przez rozgrywającego AZS-u. Problem na pozycji numer 1 w tej chwili jest w drużynie Akademików.
A to ciekawe, bo tutaj rozgrywa też nietypowy rozgrywający Julian Mills. Swenson wiadomo, że nie jest rozgrywającym, występuje na tej pozycji.
Arabas utrudnił sobie sam, niepotrzebnie, tam trzeba było wcześniej wychodzić w górę, oddawać rzut w pominięciu już pierwszego zawodnika.
Grzegorz Arabas, faul ofensywny.
Popatrzmy, tu już było dużo miejsca. No i jeszcze ten taki ruch barkiem, łokciem, troszkę bardziej, żeby się obronić przed tym właśnie zderzeniem. No ale doświadczony Mills tam czekał już na niego.
Mam wrażenie, że nie mają pomysłu w ataku dobrego gracza na razie koszalińscy. Tak jak mówiliśmy, te punkty padały po przypadkowych akcjach, wykorzystaniem błędów, ale taktycznie to wygląda niedobrze w wykonaniu drużyny koszalińskiej, przynajmniej na razie.
Barrett sam, daleko od kosza, ten najwyższy, no i nie będzie miał kto zbierać, a jednak piłka trafia z powrotem w ręce koszykarzy z Kołobrzega. Szybka decyzja i co najważniejsze skuteczna. No i rośnie, rośnie prowadzenia. Drugi celny rzut w dzisiejszym meczu Barretta za 3 i już 21-13 prowadzi Kotwica.
Svensson, ale daleko. Diduszko, nieskutecznie, dobrze Metelski tam walczy. No, wykorzystał taką swoją fizyczność z Dawidem Przybyszewskim.
Bardzo fizycznie zagrał, powiedzmy sobie szczerze, ale jest tylko trzech sędziów na boisku.
Cielebąk, Barrett, dobrze. Zawodnik, który później pojawił się, nie wyszedł w pierwszej piątce, ale dobra, dobra dyspozycja w dzisiejszym meczu. Cielebąk. Znów odegranie do Sefona Barretta i trzecia trójka skutecznie. I ławka cała zespołu Kotwica aż poderwała się, gratulując swojemu koledze.
No to jest bardzo utalentowany gracz, ten Sefton Barrett, tylko że nie w każdym meczu pokazuje te swoje niesamowite możliwości.
24-15. Łuszczewski próbował szybko odpowiedzieć trzypunktowym rzutem i kto uratuje piłkę? Uratowali goście i spokojnie rozpoczyna akcję Julian Mills. Cielebąk. Jeszcze raz Barrett. O, ładnie, ładnie kontroluje, a teraz zupełnie przestrzelony rzut Juliana Millsa.
Julian Mills, specjalista od rzutów z dystansu, no widać tą przerwę po kontuzji w jego grze.
No, zmęczony Tomasz Cielebąk na ławkę rezerwowych, a do gry z numerem 9 Piotr Stelmach. Wychowanek Spójni Stargard Szczeciński, potem Szkoła Mistrzostwa Sportowego Warka, ale też ma doświadczenie amerykańskie, grał w NCAA w Mississippi, tam uczył się i trenował. I szansa na łatwą zdobycz punktową, tak jest, mimo że w samej końcówce przez powrót do obrony graczy AZS-u troszkę utrudnione zadanie miał Sefton Barrett, no ale dzisiaj na razie przynajmniej przez tych pierwszych. Jest Rys, jest... No ale o, ciekawe, o jaka czujność. Tu bym pochwalił trenera Sebastiana Machowskiego, bo mówiliśmy, że on nie, ale właśnie zauważył, że są te zmiany w drużynie koszalińskiej i szybko prosił, mimo że przed momentem był czas, bo zobaczył nowych graczy w piątce AZS-u Koszalin i już pod nich z pewnością zmieniona taktyka.
No, Sebastian Machowski jest młodym trenerem, o tym już mówiliśmy. Można powiedzieć, że w ogóle niedoświadczony, bo to przecież jego pierwszy sezon, ale obserwuję go uważnie, bo imponuje mi jego sposób prowadzenia, wynikający prawdopodobnie z charakteru, ale jest bardzo spokojny, mało spontaniczności, nie jest na pewno liderką, jak to niektórzy trenerzy.
A przecież, a na boisku pamiętasz, jak grał jeszcze nie tak dawno przecież w Polskiej i w Turowie i tu w Kotwicy, gdzie kończył tą zawodniczą karierę, no to jednak był takim motorem dosyć dynamicznym, zdecydowanym.
Tak, ale tutaj wykazuje bardzo, zachowuje się bardzo powściągliwie. Uważam, że to jest dobry sposób Prowadzenia to, co pokazuje właśnie Sebastian Machowski.
No ale
Kontroluje sytuację, przynajmniej tak to wygląda z boku, a także można tak ocenić jego wyniki.
miał się od kogo uczyć, patrząc na karierę zawodniczą Kansas City NCAA, a potem Alba, Telekom, Tau Vitoria, Romo, Gravelin, Bayer Leverkusen, a więc naprawdę poważne kluby, w których występował Sebastian, nie licząc tych dwóch ostatnich w Polsce, a więc Turun i Kotwica.
Bogata kariera, tak.
Arabas, powracamy do gry, Rees faulowany i szansa na trzypunktową akcję.
No tak.
Tak jest, było tam uderzenie dłoni Reesa przez Steftona Barretta.
Faulował Stefan Barrett.
No dobra odpowiedź szybka Koszalinian. Risto, podstawowy zawodnik tej drużyny. Najlepszym strzelcem jest Mojica, ale Ris już jest na drugim miejscu ze średnią prawie blisko 16 punktów.
No i co najważniejsze, ma tak zwany ewal największy, czyli jest najbardziej pożytecznym graczem w tych wszystkich statystykach.
No bo jeszcze zbiórki. W jego przypadku dochodzą prawie 7 zbiórek na mecz. No i dwie asysty.
Barrett, mało już poniżej 10 sekund, a piłka gdzieś tu w narożniku. No ale rozluźniło się pod koszem i mimo że blok, sama dłoń dobrze, czysto pracowała Diduszki, ale tam i łokieć, i biodro mocno wspierało się o Nejmika.
Faulował Łukasz Diduszko.
Popatrzmy, o właśnie, jest wyraźne wpadnięcie w Nejmika ze strony Łukasza Diduszki.
Ale Nejmik sam się naraził na taką sytuację, mógł być zablokowany czysto, bo zbyt wolno i zbyt mechanicznie wykonywał ten rzut. Był na czystej pozycji, Diduszko dobiegł i go jeszcze zdążył zablokować, co prawda niezgodnie z przepisami.
Nejmik 73% skuteczność z linii rzutów wolnych, rozpoczyna dobrze, dwa razy teraz skutecznie, no i 10 punktów więcej po stronie Kotwicy. Rees zdecydowanie i znów szansa, no myślałem, że będzie znów szansa na trzypunktową akcję George'a Reesa, ale
A, tak.
Faulował Andrew Navy.
po faulu Nejmika tylko dwa rzuty wolne dla Reesa.
Widzimy szybką rotację, za chwilę Nejmik zejdzie z boiska,
Zmiana w zespole Kotwicy Kołobrzeg. Na boisko powraca
Nejmik dwa faule
bo ma dwa przewinienia.
Tomasz Cielebąk.
i Cielebąk w miejsce Amerykanina. Mocno to obniży, jednak jest różnica wzrostu. Cielebąk 2,3 m, 2,2, Nejmik 2,8, 2,9.
No ale Diduszko i Ris są niżsi od Stelmacha i Cielebąka, zatem tu akurat wielkiej ujmy to obronie może nie przynieść. No, będzie agresywne krycie.